Drugi list świętego Pawła do Tymoteusza, rozdział pierwszy, werset siódmy i ósmy. Bóg bowiem nie dał nam ducha lęku, lecz mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Nie wstydź się więc świadectwa o naszym Panu, nie wstydź się też mnie, jego więźnia. Cierp raczej wraz ze mną dla dobrej nowiny i czyń to w mocy Boga. Z pewnością przyznamy, że jest to dziwne nawołanie, aby cierpieć. Nawołanie cierp raczej dla dobrej nowiny. Wolelibyśmy inne nawołanie. Nawołanie do radości, do pokoju, do jakiegoś zwycięstwa, do zabiegania o pełnię Ducha Świętego, o dary Ducha Świętego. To jest jak najbardziej właściwe i też powinniśmy na takie nawołanie czy wezwanie reagować z wiarą, z modlitwą, z oczekiwaniem, ale tutaj jest nawołanie, abyśmy cierpieli. I z pewnością nie chodzi tutaj o to, żebyśmy sobie świadomie zadawali jakiś ból, żebyśmy byli masochistami, żebyśmy aranżowali sobie jakieś trudne sytuacje, okoliczności i też narażali swoje życie na jakieś niebezpieczeństwo tak świadomie, tak planując wręcz. Nie, to nie o to chodzi. Tutaj raczej chodzi o to, abyśmy byli gotowi cierpieć, aby ta gotowość zawsze w nas była, bo wtedy, kiedy jesteśmy przygotowani na trudne czasy, kiedy jesteśmy gdzieś już uświadomieni, że może przyjść ból, może przyjść cierpienie, wtedy łatwiej nam się z tym skonfrontować, z trudną sytuacją, z trudnymi ludźmi. Dlatego jest nawołanie, abyśmy cierpieli. Wiara w Jezusa Chrystusa to nie tylko wygoda, nie tylko przyjemność, nie tylko ulga, kiedy Bóg zabiera nasze ciężary, kiedy zabiera nasze grzechy, daje nam pokój, radość. Chrześcijaństwo, wiara w żywego Boga to również cierpienie i przede wszystkim gotowość na cierpienie, kiedy nawet tego cierpienia nie ma. No skoro Bóg ma swoje teraz, skoro Bóg ma swoje natychmiast, to czasami to Boże teraz i Boże natychmiast poprzedza cierpienie. Poprzedza pewna próba, pewne doświadczenie i chodzi o to, żeby wytrwać. Kiedy cierpimy, to wtedy możemy też liczyć na to, że zachowując właściwą postawę w cierpieniu, będziemy nabierać cierpliwości. Oczywiście, kiedy będziemy ufać Bogu, kiedy będziemy spokojni w cierpieniu, kiedy będziemy wytrwali w cierpieniu, wtedy pojawi się też w nas cierpliwość.
Czasami ludzie modlą się: Boże, daj mi cierpliwość. To jest właściwa zresztą modlitwa jak najbardziej, ale z drugiej strony dość niebezpieczna, bo Bóg nie daje nam cierpliwości tak po prostu w pakiecie. Przychodzi paczka i masz cierpliwość, i, i masz dar cierpliwości. Przede wszystkim cierpliwość nie jest darem. Nie jest darem Ducha Świętego. Cierpliwość jest owocem Ducha Świętego, czyli pewną konsekwencją. Cierpliwość poprzedza cierpienie. W samym słowie cierpliwość główny człon to cierp. Cierp. Jeżeli będziemy mieć taką postawę, żeby oczekiwać na Pana, na Boże teraz, na Boże natychmiast, Bóg zna swój czas, to gdy nawet cierpimy, to nabieramy cierpliwości. Ufamy Bogu, że On ma wszystko pod kontrolą. Możemy być wtedy cierpliwi. Bóg sprawia, że stajemy się cierpliwi przez cierpienie. Dlatego kiedy modlimy się, Boże, daj mi cierpliwość, to zdajmy sobie też z tego sprawę, że Bóg może nas wprowadzić w sytuacje, które będą dla nas trudne, przykre, niewygodne. Czy zachowamy wtedy spokój ducha? Wtedy pojawi się też cierpliwość. Cierpliwość jest owocem, jest rezultatem życia w Duchu Świętym. Ale kiedy w naszym sercu będzie bunt, będzie zniechęcenie, frustracja, pretensje, no to wtedy o cierpliwości też nie ma co mówić. A więc cierpliwość wynika z cierpienia. Jest to owoc Ducha Świętego. Jeżeli chcemy przynosić owoc Ducha Świętego, to też bądźmy gotowi, żeby cierpieć. Przyjmijmy dzisiaj to nawołanie. Nie po to, powtarzam, żebyśmy sobie teraz jakiś ból stwarzali, ale kiedy przyjdzie sytuacja, abyśmy potrafili cierpieć. Gdy ktoś uderzy nas w prawy policzek, abyśmy potrafili też nadstawić i drugi, lewy policzek. I abyśmy po prostu byli spokojni, byśmy wiedzieli, że Chrystus wycierpiał krzyż po to, żeby dać nam przykład, że po krzyżu jest chwała, jest zmartwychwstanie, jest życie, jest Boża obecność. I dlatego też i dla nas jest to dzisiaj nawołanie, a zresztą też i wyzwanie, aby cierpieć. Tym bardziej, że Bóg dał nam ducha miłości, mocy i trzeźwego myślenia. Nie ducha strachu, ale ducha Trzeźwego myślenia, miłości i mocy. Czyli mamy moc, czyli mamy miłość i też przez Ducha Świętego możemy mieć trzeźwe myślenie, które pokazuje nam to, że życie to nie bajka, że życie to problemy, że życie to przeciwności, to cierpienie. Cierp. Z powodu wiary w Jezusa Chrystusa, z powodu głoszenia dobrej nowiny, cierp odrzucenie, cierp dyskryminację, wyśmianie przez innych. Cierp. Czy potrafimy cierpieć? Jest to dojrzałość duchowa, kiedy mamy taką właśnie postawę. Bądźmy cierpliwi i zdajmy sobie sprawę, jaka droga prowadzi do cierpliwości. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to, że dałeś nam ducha miłości, mocy i trzeźwego myślenia. Amen.